Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w filmiku o T25 Pilot 1, czyli czołgu premium, który można teraz zrobić sobie w misjach. Dawno czegoś takiego nie było, że za na razie wydaje się dość przyjemne do zrobienia misje możemy mieć ósmotierowy czołg premium. Dosłownie w kilkunastu zdaniach porównanie papierowe, a potem przejdziemy sobie do bitew. Ostatnio grałem na streamie tym czołgiem, kilkanaście bitew wpadło, parę przyjemnych i te bitwy mam wam zamiar pokazać. W zestawieniu biorą udział oczywiście pilot, jego bezpośredni brat, czyli Pershing, ósmotierowy czołg średni amerykański, ale nie premium, i dodatkowo dwie premki, czyli FV4202 oraz Patton KR jako no w sumie podobny. Więc tak, jak widzimy, tutaj pilot wybija się pod względem DPM-u, czyli potencjalnych uszkodzeń, które możemy zadać w ciągu minuty. Ma naprawdę bardzo przyjemną wartość ponad 1925 punktów uszkodzeń na minutę. Ma całkiem niezłą penetrację na AP-kach, jak widzimy. Pershing ma ciut gorszą, FV ma sporo, sporo lepszą, Patton KR ma taką samą. Tutaj oczywiście jeszcze będzie różnica, warto by spojrzeć sobie, chociaż tutaj tego chyba nie da się sprawdzić, jak to wygląda na APCR-ze, ponieważ no, nie ma tutaj tego w zestawieniu. W każdym razie uszkodzenia na strzał mamy po 240, tylko na FV są po 230. Uszkodzenia modułów takie same jak na innych Amerykańcach, FV ma ciut gorsze. I teraz tak, zobaczcie. Szybkostrzelność ponad 8, najwyższa w zestawieniu i przeładowanie najniższe, więc mamy naprawdę bardzo przyjemny czołg, który ładuje szybko, dzięki czemu może te uszkodzenia zadawać częściej i dzięki temu właśnie ma sporo wyższy od kolegów DPM. Kaliber działa 90 we fale, jest to kaliber podany w calach, więc się przelicza na 83,4, ale niestety minusem pilota jest to, że jego pestki latają dość wolno. Tu mamy pestkę lecącą z prędkością 853 metrów na sekundę, na Pershingu i szczególnie na FALE te prędkości są sporo wyższe. Zapas amunicji 50, czyli no ujdzie, acz koledzy mają wyższy. I cóż my tutaj jeszcze mamy? Tak, czas celowania, bardzo ważna rzecz, najlepsza celność, znaczy czas skupiania celownika wśród całego zestawienia, ale niestety celność jest już gorsza, chociaż jest na poziomie innych medów amerykańskich, tutaj FV jest najlepszy. Celność w ruchu, widzimy, celność w ruchu w czasie poruszania wieżą, w czasie poruszania czołgu jest albo bardzo dobra, albo dobra bardzo też wysoko w zestawieniu.
Z takich jeszcze ważnych informacji, wszystkie te czołgi mają taką samą wartość podnoszenia i opuszczania działa, czyli plus 20 i minus 10. Bardzo ładnie można grać na opuszczanie działa. I teraz, moi drodzy, to, co mnie się bardzo spodobało w pilocie, możecie, myślę, po głosie moim poznać i po takim entuzjazmie, że ten czołg mi się podoba. Nie ukrywam, naprawdę podoba mi się ta maszynka. Pograłem nią z parę bitew, nie mam doświadczenia w Pershingu, ale naprawdę pilotem pograłem i jestem na tak. Jest bardzo szybki, jak widzimy, 55 na godzinę, najwięcej w zestawieniu. I mimo że silnik ma tylko trochę mocniejszy od FV-a, to z racji tego, że waży mniej, bo tylko 37 ton, ma niezły stosunek mocy do masy i przy okazji ma bardzo fajne opory gruntu, które sprawiają, że jest takim bardzo fajnym bączkiem, którego wszędzie pełno i tak może tą swoją igiełką gdzieś tam pestkę, a gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam wcisnąć, więc naprawdę jest to w nim bardzo przyjemne. Cóż my tutaj jeszcze mamy? Kwestia pancerza. No tutaj pancerz jest sporo słabszy niż na Pershingu, bo na kadłubie i też na Patonie, przepraszam, tak, na Patonie KR pancerz kadłuba jest 101 mm od frontu, a w wieży 127, na FV jest 170 aż. Tu mamy, śmieszne jest to, że i pancerz kadłuba, i pancerz wieży od przodu ma taką samą grubość. Całkiem ciekawe. Z takich jeszcze informacji, zasięg spotowania 390, więc nieźle. No i ryzyko podpalenia takie same na wszystkich. Cena jednej pestki zwykłej 255, goldowej 4400. Także teraz szybciutko przechodzimy już do bitew, które Wam pokażą, co mniej więcej ten czołg potrafi. Pierwsza taka przyjemna bitwa, naprawdę wydaje mi się, że pokazuje ona w dobry sposób, co ten czołg potrafi. Będę Wam pokazywać, to będzie jedna bitewka i następnego dnia będzie druga, potem trzecia i potem czwarta. Mam 4 bitwy zaplanowane, więc myślę, one Wam pokażą w miarę ten czołg z każdej możliwej strony. Tak jak widzicie, rozkład u mnie amunicji jest 26 apeków, penetracja, tak jak na apekach już widzieliście, 192, na goldzie w sumie niewiele więcej, bo tylko 243, czyli tutaj on się różni od Pershinga, bo Pershing jest lepszy pod względem goldowych pestek, więc na dziesiątych tierach może być to troszeczkę za mało, żeby przebić te najbardziej klocowate czołgi. Do tego jeszcze duży zestaw naprawczy, duża apteczka i racje bojowe, ponieważ gram z optyką. Moduł, jaki tu założyłem, to jest stabilizator pionowy, optyka plus dosyłacz. Taki zestaw bez wentylacji. Tak ostatnio właśnie jeżdżę na przykład na E50. To się sprawdza, więc można zamienić wentylkę. Załoga to już to jest bardzo wyskilowana, więc Można sobie pozwolić na taki zestaw. Podjeżdżam, bitwa bardzo przyjemna, ponieważ losowanie na ósemki, trochę ciężkich, bo 112 i z trzeci, i z szósty, ale podjeżdżamy sobie agresywnie do przodu. Jedna artyleria, więc chciałem tak podjechać mocno, szybko. Czas ładowania, teraz zobaczycie sobie, jak się przeładuje działo, 6,3 w takim zestawie, czyli bardzo dobra załoga, racje bojowe i dosyłacz. Czasami jakby brakuje tego, ale jak zobaczyłem przed chwilą statystyki właśnie na papierze innych medów, nie ma na co narzekać, jest ta wartość całkiem przyjemna. Chciałby się mieć kapkę szybciej, ale mimo wszystko jest całkiem nieźle. Haeczki też są przeze mnie często używane, jak takie właśnie tam czołgi bez pancerza są, mamy 320 alfy na haeczku, 45 przebicia, ale na RHM oczywiście spokojnie wystarcza. Podjeżdżamy sobie do Leo, szybki strzał, ładne strzał i trafienie w bok. No niestety ja tutaj grałem tak tym czołgiem chyba czasami zbyt często grałem nim zbyt agresywnie, licząc na to, że odbijam wieżą. Ale no, tak jak mówię, no wieża ma tyle samo wartości pancerza co kadłub. Tutaj nasz typ 59 pojechał po prostu jak dzik w paśnik w tego Leo. Staranował go, ale mi się udało tam go jeszcze trafić. Teraz znowu ten typ taranuje, po prostu chyba ma jakąś misję na taranowanie, bo wszystkich strasznie obtłukuje. Próbuję tam jeszcze, o właśnie, no i teraz zabrakło kurczę tej pół sekundki, żeby dobić, no ale to mówię, zawsze będzie kiedyś brakować tego czasu. Bardzo szybki rush jedną flanką, przeciwnicy tę stronę odpuścili, więc my już dobijamy do ich bazy. No a tutaj będzie elegancko można pograć sobie na opuszczanie działa, jeśli tylko nie będę bardzo przez nikogo nie niepokojony. Strzał w detrak, przy okazji też robię spota, od razu mamy tutaj asystę elegancko, jest 112. Pocelowanie w dolną płytę na razie na apekach tylko i wyłącznie, jest tam IKV. Widzę, że 112 gdzieś tam daleko, ja tutaj tego IKV-ka celuję. Ten strzał, no martwiłem się, że może nie wejść, ale pomogło RNG, ponieważ pestkę ściągnęło troszkę w okolice dołu celownika. Tutaj ukłon w stronę Serba, już dwa fragi i 1464 punkty uszkodzeń. Wyjeżdża na mnie 112, próbują zdetrakować, niestety się nie udaje, tylko strzał krytyczny, czyli pewnie gąska za 0, ale 112 postanawia się raczej mną tak bardzo nie interesować, więc wystawia mi bok, a to mogę oczywiście spokojnie wykorzystać. Teraz zostaje jeszcze strzał on od Ocho, ja od Arty. Bok wieży, przebijam, zostało mu 3 HP, szkoda, może by się udało go szybciej dobić, ale na spokojnie, no właśnie. I znowu, kurczę, ten ułamek sekundki gdzieś tam zabrakło. Jest T20 kampiący za krzakiem, poleciała buła, nie trafiam niestety, ale on dostaje mocno oklep, stoi, zdaje się, na traku, także teraz skupiam ponownie. Zobaczcie, ten celownik jest naprawdę duży, ale trafiam idealnie w wieżę, więc mam już kolejny damage. Już 2200 uszkodzeń, naprawdę idzie to bardzo, bardzo szybko. Ja ten czołg, jak mi szła bitwa, nawet taka powiedzmy, że dobra, nie jakaś rewelacyjna, ale dobra, to dziwiłem się, jak szybko mi ten damage wchodzi, po prostu, bo szło to naprawdę czasami, potrafiłem nawet się tak patrzeć i tak, kurczę, już? Już 2000 tych uszkodzeń, tutaj już 2500 i 3 fragi. Ten strzał niestety kalafior, gdzieś tam ziemia, chyba grawitacja za bardzo zadziałała, ale te 29 na dystans, duży, odległość to 410 metrów, podjeżdżam delikatnie do przodu, gość jest, nie widzi mnie, ja sobie tutaj mogę spokojnie go poobijać, cały czas z apeków. Wystarczy na przebijanie tego czołgu ciężkiego amerykańskiego. Czekam, aż ten typ jakoś tak zjedzie. Teraz też mi to wchodzi. On znowu chyba chce taranować. <laughs> Tam jeszcze mamy co? No zobaczcie, 10 do 5 i 3200 punktów uszkodzeń. Naprawdę idzie to bardzo szybko. Ja w tej chwili od niedawna mam Patriota. I kurczę, tak szybko mi ten damage nie wchodzi. Wiem, że Patriot jest w tym momencie uważany za jeden z najlepszych czołgów. Nawet zdziwiłem się, bo teraz dopiero zobaczyłem, że mam zabitego kierowcę mechanika, a nawet nie zauważyłem. Zdziwiłem się troszkę, że jakoś tak ten czołg, to było trafienie po tym, jak mnie arta trafiła, więc kompletnie nie czułem tego, że ten kierowca zginął. Tak fajnie ten czołg się porusza. Tutaj jeszcze mamy Super Pershinga, tyłem do mnie na ogryzku, strzał, wchodzi pestałka bardzo ładnie, 12 do 6, szybka bitwa, 3,5 tysiąca. Ja tak jak mówiłem, Patriotem i takie bitwy tak dynamiczne mi nie wchodzą, tam jest oczywiście czołg ciężki, tu jest czołg średni, jednak no kompletnie inny komfort gry, który mi naprawdę bardzo, bardzo przypasował. E25 próbuję taranować ISA 6. Kolejny świetny pomysł, IS 6 na ogryzku, wyjeżdżam, dobijam, mam już 5 fragów i tam zostaje jeszcze Isek na ogryzku, plus gdzieś tam Super Pershing się wala po prawej stronie, 3600 punktów uszkodzeń i jest ten IS trzeci na ostatni strzał, niestety zostaje mu 1 HP, ja przypomnę, mam alfę tutaj 240, wylosował mi 223 i koniec bitwy, moi drodzy, koniec bitwy. Ona, może sobie przejdźmy tylko szybko do podsumowania. Tak się złożyło, że ta bitwa w czasie streamu była moją pierwszą M-ką, więc nawet się zdziwiłem. Ja wiem, że oczywiście teraz wymagania na M-kę na tym czołgu są sporo niższe niż będą za chwilę, kiedy większość osób już go pewnie będzie mieć, bo te wyniki jednak już będą... Znaczy, czuję w kościach, że ten czołg będzie umożliwiał na przykład robienie dobrych wyników. Może nie będzie patriotem, ale no chyba będzie fajny do gry. W takiej opinii, z tego co słyszę, większości osób jest to czołg po prostu przyjemny i ludzie nie czują się tak, że no, zrobię tę misję, bo dają czołg, ale tak naprawdę nie będę nim grać, tak jak na przykład ja zrobiłem kiedyś z WZ-em, tym czołgiem ciężkim, który dawali za misję i tak nie miałem wszystkich nacji, więc tam dokupiłem żetony tylko po to, żeby czołg stał w garażu. Mam nim chyba rozegrane, zdaje się, może 3 albo max 5 bitew na twierdzy i tyle. Po prostu ten czołg stoi w garażu i się kurzy. A ten czuję naprawdę, że może być fajną zabaweczką na randomy. Także wpadła MK, tutaj mam wsparcie, duży kaliber i czołgistę kampera.
3817 punktów uszkodzeń, 5 fragów dało mi bazowego 1374 expa. Szkoda bardzo tego ostatniego strzału, bo gdyby on wszedł z normalną alfą, a nie został gościowi 1 HP, no to miałbym przy okazji specjalistę. Cóż my tutaj mamy? 22 oddane strzały, 19 trafień, 18 penetracji. Z dystansu 300 plus wyszło mi 1000, prawie 700 punktów uszkodzeń. To takie w sumie ciekawe, bo tutaj w co tak wchodziło? Na pewno wszedł mi ten T29, go sporo biłem. W artyleria chyba też weszła, ten T20 też wszedł, IKV chyba nie. No nie wiem, właśnie jakoś tak całkiem sporo tego się pozbierało. No i cóż, jeden strzał przyjęty przez całą bitwę, dwaj wrogowie wyświeceni, 11 uszkodzonych, 5 zniszczonych, asysty niecały 1000. No i zarobek, moi drodzy, to jest bardzo ważne, bo to czołg premium, więc po to go mamy, żeby zarabiał na siebie 115 tysięcy ponad, bez żadnego bonusu. Ale z racji tego, że jeżdżę na dużej apteczce, dużej naprawce i racjach bojowych, no to koszty same mam tutaj spore. Za amunicję 14 tysięcy mi wyszło, 40 tysięcy za wyposażenie, więc na czysto wyszedłem i tak prawie 58 tysięcy. Exp łączny się trafił 2061, więc taki, no tak jak mówię, wydaje mi się, że będzie za mały niedługo na MK normalnie, ale inne bitwy wydaje się były lepsze, więc zobaczcie, jak to wygląda. Dobra, to tyle. Widzimy się w kolejnej bitwie za chwilę na T25 Pilot number 1, ale to taki jako podsumowanie, moim zdaniem czołg naprawdę warty. Warty zainteresowania. Nie wiem, co Wargaming planuje, czy na przykład nie będzie od 10. misji już jakieś kosmiczne wymagania, ale pocieszam się tym, że jeden żeton kosztuje niecałe 10 zł, więc jak coś naprawdę będzie bardzo, bardzo trudne, to się po prostu to dokupi, a podkreślam, czołg jest przyjemny i na ten moment śmiało mogę powiedzieć, że ja na pewno udział w tej zabawie z robieniem go wezmę, po to, żeby właśnie też za kilkanaście dni się móc nim cieszyć. To tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.